Zrzucanie z półek to absolutnie normalne zachowanie i nie ma w tym żadnej złośliwości. Kot to nie człowiek, nie działa z intencją, żeby komuś zrobić na złość. To tylko my tak myślimy z ludzkiego punktu widzenia. Stoi za tym wiele innych kocich motywacji. Po pierwsze, ciekawość i eksploracja. Koty poznają świat łapami i zmysłami, a jeśli coś stoi na półce i ładnie pachnie, błyszczy, wydaje dźwięk, kot musi to sprawdzić. Najczęściej dotyka przedmiot, żeby zobaczyć, czy się rusza. Po drugie, nuda. Ilości zabawy w ciągu dnia i spędza dużo czasu sam, musi sobie organizować rozrywkę. Zrzucanie i obserwowanie, jak coś spada, pobudza jego instynkt łowiecki. Po trzecie, chęć zwrócenia uwagi na siebie. Niektóre koty uczą się, że kiedy coś zrzucą z półki, człowiek natychmiast reaguje, przychodzi, podnosi, a to jest dla kota nagradzające. Po czwarte, brak przestrzeni dla kota, brak półek na wysokościach. Wchodzi na twoje półki i zrzucanie może być czysto przypadkowe. Jak temu zapobiec? Po pierwsze, schowaj lub zabezpiecz kruche rzeczy. Po drugie, baw się regularnie z kotem. Jego instynkt łowiecki musi być zaspokojony. Po trzecie, jeśli uważasz, że jest to związane z chęcią zwrócenia uwagi na siebie, ignoruj na początku, nie podnoś od razu danej rzeczy, chyba że jest to szkło i jest to niebezpieczne. Po czwarte, dostarcz kotu półeczki, drapak, on musi mieć swoją przestrzeń na wysokości.